Od czasu do czasu lubię gotować szybkie i proste obiady, ale zawsze staram się czymś zaskoczyć moją rodzinę. Ten przepis, który Wam pokażę, jest bardzo łatwy, a jeden ze składników, którego prawdopodobnie nie znasz, sprawi, że Twoje codzienne dania staną się o wiele ciekawsze i smaczniejsze. Wszystkie składniki potrzebne do przepisu jak zwykle znajdziesz w opisie pod filmem. Na początku przygotujemy mięso. Jeden duży filet z kurczaka kroję w kostkę. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, koniecznie zrób to teraz, aby nie ominęły Cię najnowsze przepisy. Do kurczaka dodaję odrobinę oliwy, doprawiam solą, pieprzem, ziołami prowansalskimi, wędzoną papryką oraz ostrą papryką. Całość dokładnie mieszam. Mięso wykładam na patelnię i smażę kilka minut, od czasu do czasu mieszając. siedem suszonych pomidorów kroję w paski. Jest to dodatek, który spotkacie w każdym sklepie lub możecie zrobić go samodzielnie. Jego smak jest niecodzienny i wyjątkowy. Idealnie sprawdza się do dań z makaronem, sałatek oraz różnych past. Dodaję suszone pomidory, dwa ząbki czosnku przeciśnięte przez praskę, wlewam sto dwadzieścia pięć mililitrów śmietanki trzydziestoprocentowej, doprawiam solą oraz pieprzem. Całość smażę na małym ogniu około trzy minuty, od czasu do czasu mieszając. Utworzył nam się przepyszny i aromatyczny sos. Teraz zatem dodaję sto osiemdziesiąt gramów ugotowanego makaronu. Możecie dodać swój ulubiony, u mnie jest to penne. Całość dokładnie mieszam, zdejmuję z ognia i danie jest gotowe do podania. Wykładam na talerz, posypuję szczypiorkiem i zapewniam Cię, że danie smakuje obłędnie. A jeśli chcesz poznać przepis na inne ciekawe danie z makaronem, kliknij tutaj.